Witam wszystkich hodowców gołębi pocztowych. Drugi raz podchodzę do tego filmu. No mi się wyłączyło. Dobra. Pokażemy wam, co tu mnie słychać. Gdzie jest ten ostatni pstry, co go nagrywałem? On jest tam siedzi. Tam siedzi. Tam siedzi. No. I tutaj mamy dwa szymelki. Dwa szymelki. Kolorowo. W tym roku mamy kolor spokojnie. Dobra. Ostatnio przywiozłem parę sztuk od kolegi Macieja. 8 sztuk. Gdzie one są? One mają na prawej stronie obrączkę. Dobra. To widzę. Tutaj taki kolorek jest. O, taki kolorek wyszedł. No, ciekawy kolorek. Tutaj mamy kolejnego. No, pokaż się, pokaż się. No, to taki wyszedł. No, ten szymelek jest mój. Gdzie jeszcze jest? O, tutaj to jest ten, co niebieski, też jest od tego kolegi Macieja. O, tutaj mamy tego niebieskiego białolotka, też jest od Macieja. A i ten białolotek nakrapiany też jest od Macieja. Tamten jaki ładny. Jest to, jak to się nazywa ta fineska? A, dobra. Szymelki są. Trzy szymelki są po dwóch samcach. A trzeci samiec ma dopiero drugie młode, ale pierwszy młody był i był rozdeptany. I miał problem z nogami, było trzeba młodego usunąć. Trzeba młodego usunąć. Zaraz sprawdzimy, jakie tam wyjdą. Czy też wyjdzie jakiś szymelek. Te szymelki to są od kolegi Krzyśka. On mieszka koło Kendal. On, no, wiąże wielkie nadzieje z tymi gołębiami od niego, młodymi po jego gołębiach. No i ten pstry, ładny, czerwony też ładne. Idziemy zobaczyć, jakie wyjdą młode u tego szymla, tego trzeciego. Czy wyjdą też szymelki, czy wyjdą inne. O, tu nie sprzątałem, ale nie mam czasu. Jest, o którego szymla chodzi? O, tu o tego szymla chodzi. Po nim miał tego młodego, który było trzeba usunąć i on jest sparowany z tą nakropioną samiczką, a widać będzie szymelek. Jeden szymelek będzie. Będzie szymelek ładny. A następny niebieski. Niebieski będzie. Dobra, to ładnie będzie czwarty kolor. Czwarty kolor będzie. Drugi szymel też ma jednego młodego, ale on jest w drugim gołębniku.
I tutaj po tym szymlu ma dwa jajka. One powinny się niedługo kluć, ale nie wiem, czy zostawię, nie zostawię tylko jednego młodego. Bo w tym roku będę miał przeobficie z tymi młodymi. Będzie ponad 7, prawie z 80 sztuk będzie w tym roku. Będzie co gubić, chłopak. No, lepiej z takiej ilości gubić, niż ze 30 zgubić. Więc sprawdzimy i wtedy będziemy widzieli, co po czym lata. A tutaj potem tu mój ulubieniec. Jest mój ulubieniec. O, pokaż, też ma dwa młode. O tej parze to jest mój pierwszy gołąb tutaj. Jeden z pierwszych gołębi. A o nim zrobię inny filmik. No, to jest mój ulubieniec. On jest tą tutaj pstrą. Z tą samiczką, ona też jest z tych pierwszych gołębi. Ale to opowiem o nich coś w następnym filmiku. Dobra. To wszystko. A, trening był robiony na 50 km w niedzielę. Przyszły wszystkie gołębie. W weekend mamy teraz same treningi. 3 treningi. Sobota, niedziela, poniedziałek. Tylko że w sobotę, w niedzielę nie dam, bo nie mam czasu, żeby dać do kabiny. A w poniedziałek to prawdopodobnie sam sobie zrobię. Zrobię trening, jak będę miał czas. No i potem i 8 maja, to będzie 8 maja, mamy pierwszy lot konkursowy. Więc zobaczymy, jak to się będą sprawdzać gołębie. Dobra. Idziemy jeszcze zobaczyć do młodych. No. Młode nie są wypuszczane, teraz nie wypuszczam od 3 dni. Bo te młode od Macieja przywiozłem, niech się przyzwyczają. Ale zostaną wypuszczone. W tym tygodniu jeszcze będę oblatywał. Dobra, to wszystko z mojej hodowli. Pozdrawiam Was, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.